Czy zdarzyło ci się kiedyś spojrzeć na swoje nogi po pięćdziesiątce i zadać sobie pytanie, gdzie podziała się moja siła? Może zauważyłeś, że uda się kurczą, kolana bolą, a równowaga coraz gorsza. Ale najbardziej frustrujące jest to, że większość polecanych rozwiązań po prostu nie działa. Spacerowanie? Świetne dla serca, ale nie odbuduje utraconych mięśni. Przysiady z obciążeniem czy wykroki są zbyt obciążające dla starzejących się stawów, mogą prowadzić do kontuzji, nie siły. Wiem, bo sam przez to przeszedłem. W wieku pięćdziesięciu sześciu lat sądziłem, że codzienne spacery wystarczą, by utrzymać siłę. Ale mimo to miałem problem, by wstać z niskiego krzesła. Wchodzenie po schodach odbierało mi dech. Moje nogi były słabe, niestabilne, jakby fundament mojego ciała się sypał. Najgorsze? Ta narastająca słabość sprawia, że czujesz się staro. Ale oto prawda. Nie potrzebujesz siłowni, nie potrzebujesz ciężarów. Musisz tylko zrozumieć, jak ciało zmienia się po pięćdziesiątce i zastosować odpowiednie ćwiczenia. Dziś pokażę Ci dokładnie, jak odbudowałem siłę, masę mięśniową i pewność siebie w nogach po pięćdziesiątce dzięki trzeciek prostym ćwiczeniom, które wykonasz w domu. Bez sprzętu, bez siłowni, bez skomplikowanych planów. Te ćwiczenia trafiają w kluczowe obszary, gdzie mężczyźni po pięćdziesiątce tracą siłę najszybciej. Uda, pośladki, łydki i mięśnie stabilizujące. Ale zanim przejdziemy do ćwiczeń, pozwól, że wyjaśnię, dlaczego tak się dzieje i dlaczego nogi słabną z wiekiem. To się nazywa sarkopenia, czyli zanik mięśni związany z wiekiem. Badania pokazują, że mężczyźni mogą tracić do jednego procent masy mięśniowej rocznie po pięćdziesiątce. A nogi cierpią najbardziej. Mniej mięśni oznacza słabsze nogi, gorszą równowagę, ograniczoną mobilność, większe ryzyko upadków, mniej pewności siebie. I co większość facetów ignoruje, utrata siły nóg przyspiesza starzenie. Ale dobra wiadomość? To jest odwracalne, jeśli ćwiczysz mądrze. Ćwiczenie jeden. Przysiad przy ścianie, budowniczy fundamentów. Wall sit może wyglądać na łatwe, ale to jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń do odbudowy siły nóg po pięćdziesiątce, zwłaszcza czworogłowych uda i pośladków. Instrukcja krok po kroku. jeden. Stań plecami płasko do solidnej ściany. dwa. Ustaw stopy około sześćdziesiąt centymetrów od ściany na szerokość barków. trzy. Powoli zsuń się plecami w dół po ścianie, zginając kolana, aż utworzą kąt dziewięćdziesięciu stopni, jakbyś siedział na niewidzialnym krześle. cztery. Napnij mięśnie brzucha, trzymaj plecy dociśnięte do ściany i utrzymaj tę pozycję. Zacznij od piętnastu do trzydziestu sekund, stopniowo dochodząc do sześćdziesięciu sekund lub więcej, gdy nabierzesz siły.
Dlaczego to działa? Wall sit to ćwiczenie izometryczne, co oznacza, że mięśnie pracują bez ruchu. To minimalizuje obciążenie stawów, co czyni je idealnym dla starszych dorosłych. Wzmacnia uda, pośladki, biodra i zwiększa wytrzymałość mięśniową, co przekłada się bezpośrednio na codzienne czynności, jak wstawanie z krzesła, wchodzenie po schodach i pewny chód. Pamiętam, gdy pierwszy raz to zrobiłem, moje nogi drżały już po dwudziestu sekundach. Ale po trzech tygodniach codziennego treningu mogłem utrzymać pozycję przez ponad minutę, a moje nogi znowu stały się stabilne i silne. Ćwiczenie dwa. Wspięcia na palce. Zapomniana siła. Twoje łydki to amortyzatory i stabilizatory, a jednak często są pomijane. Po pięćdziesiątce mięśnie łydek szybko słabną, co wpływa na równowagę, chód, a nawet siłę kostek. Oto jak wykonać to prawidłowo. jeden. Stań prosto przy ścianie, krześle lub blacie dla lekkiego podparcia. dwa. Ustaw stopy na szerokość bioder, palce skierowane do przodu. trzy. Napnij brzuch i powoli unieś się na palce, podnosząc pięty jak najwyżej. cztery. Zatrzymaj się na górze na dwa sekundy. Poczuj napięcie w łydkach. pięć. Powoli opuść pięty z powrotem na podłogę. Celuj w piętnaście do dwudziestu powtórzeń, wykonując trzy serie. Dlaczego to działa? Silne łydki stabilizują kostki, poprawiają efektywność chodu, zmniejszają ryzyko upadków i wspierają postawę. Z wiekiem mobilność stawu skokowego i siła łydek spadają, co prowadzi do problemów z równowagą. Wspięcia na palce celują bezpośrednio w te słabości, poprawiając funkcję dolnych partii i ogólną mobilność. Kiedy zacząłem robić je codziennie, zauważyłem, że rzadziej się potykam, kostki były bardziej stabilne, a co ciekawe, moje nogi wyglądały na bardziej umięśnione, nawet w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Ćwiczenie trzecie. Wejścia na stopień. Prawdziwa siła, którą czuć. Step up to ruch, który odzwierciedla realne czynności, jak wchodzenie po schodach, dzięki czemu jest niezbędny dla funkcjonalnej siły dolnych partii, szczególnie u mężczyzn po pięćdziesiątce. Jak bezpiecznie wykonać step up? jeden. Znajdź stabilny stopień, niski podest lub schodek. Najlepiej piętnaście do trzydziestu centymetrów wysokości na początek. dwa. Stań prosto, twarzą do stopnia. trzy. Postaw prawą stopę mocno na stopniu, upewnij się, że cała stopa jest podparta. cztery. Odepchnij się piętą, by unieść ciało na stopień. pięć. Dołącz lewą stopę do prawej. sześć. Zejdź w dół, prowadząc lewą nogą. siedem. Zmieniaj nogi przy każdym powtórzeniu. Zacznij od ośmiu do dziesięciu powtórzeń na nogę, dwa do trzecich serii. Gdy nabierzesz siły, zwiększ liczbę powtórzeń lub wysokość stopnia.
Dlaczego to działa? Step up angażuje uda, pośladki, tyły ud, łydki i mięśnie brzucha, poprawiając siłę, koordynację i równowagę. Przekłada się to bezpośrednio na lepsze wchodzenie po schodach, większą wytrzymałość chodu i mniejsze ryzyko upadków. Na początku miałem problemy z drżącymi nogami, ale dzięki systematycznemu treningowi moja siła i równowaga znacznie się poprawiły. Teraz schody nie są żadnym problemem, a ja poruszam się z większą pewnością siebie. Ale oto prawdziwy sekret. Regularność. Nawet pięć minut dziennie może odmienić twoje nogi po pięćdziesiątce, jeśli będziesz konsekwentny. Pomyśl o tym. Silniejsze nogi to wchodzenie po schodach bez bólu, łatwe wstawanie z krzeseł, mniejsze ryzyko upadków, lepsza postawa, większa pewność siebie na co dzień i co najlepsze, będziesz się czuł młodziej, bo mobilność to niezależność. Podsumujmy. Trzy ćwiczenia na dolne partie, by zbudować masę po pięćdziesiątce, bez siłowni, bez sprzętu. jeden. Wall sit. Odbudowuje uda i pośladki poprzez izometryczny, przyjazny dla stawów trening. dwa. Standing calf raise. Przywraca siłę dolnych nóg i poprawia równowagę. trzy. Step up. Wzmacnia funkcjonalnie nogi do codziennych zadań. Te ćwiczenia uratowały moje nogi i mogą pomóc także Tobie. Zacznij od małych kroków. Skup się na technice. Celebruj postępy. Wyzwanie. Zrób te ćwiczenia codziennie przez cztery tygodnie. Twoje nogi staną się silniejsze. Pewność siebie wzrośnie i udowodnisz sobie, że wiek nie musi oznaczać słabości. Jeśli ten film Ci pomógł, kliknij lubię to. To naprawdę wspiera rozwój kanału. Zasubskrybuj Wieczna Energia po więcej realistycznych, bezpiecznych dla stawów treści fitness dla mężczyzn po pięćdziesiątce. Napisz w komentarzu, które ćwiczenie wypróbujesz jako pierwsze, albo podziel się własnymi sposobami na wzmocnienie nóg. I pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by odbudować siłę, odzyskać pewność siebie i przejąć kontrolę nad własnym ciałem. Dzięki za oglądanie. Trzymaj się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym filmie.